Ukraińcy nie bardzo chcą udać się poza te duże miasta. Pewnie decyduje jakaś, jakieś przekonanie, że o wiele łatwiej jest o pracę w dużym mieście niż gdzieś, gdzieś na prowincji, więc oni nie chcą wyjeżdżać. Jak rozwiązać ten problem, który, który mają no w tej chwili Warszawa, Kraków i pan zapewne, jeżeli jeszcze tego nie ma, to za chwilę się też zmierzy.
Tak, to jest bardzo trudny temat, ponieważ problemem jest głównie mentalność samych tych uchodźców, którzy przybywają do nas. To, co powiedziałem na początku. Oni wierzą i my też w to wierzymy gorąco, że ten konflikt się szybko skończy i że będą mogli wrócić do swojego kraju. Dlatego oni nie chcą wyjeżdżać gdzieś poza granice dużych miast, ponieważ poza granicami tych dużych miast boją się, że stamtąd będzie problem powrotu i tak dalej, i tak dalej. Oni są po prostu przestraszeni. Te, te zdjęcia, które widzieliśmy, czy film z dworca kolejowego, to też tak jest i nie tylko u nas w Katowicach, ale też w miastach, czy Krakowie, czy, czy, czy w Warszawie. Ci ludzie się nie chcą z dworca często ruszać, ponieważ oni wiedzą, że na przykład mają za dwie godziny, trzy, sześć, może dziesięć godzin kolejny pociąg, kolejne miejsce i oni się czują bardziej bezpiecznie na tym dworcu, bo wiedzą, że, że z, z tego dworca się wydostaną w każdej chwili w inne miejsce, aniżeli przewożenie ich gdzieś do naszych punktów tych opiek, opieki, które myśmy stworzyli, bo oni jadą w nieznane, tak? Oni wysiadają z pociągu, to nie wiedzą, czy się poruszać w prawo, w lewo. Mamy rzeszę, ogromną rzeszę wolontariuszy, która pomaga, ale to nie jest tak, że to jest jeden do jeden, bo nikt nikogo tam za rączkę nie prowadzi, raczej stara się udzielać tej informacji. I ten natłok, jeżeli przyjeżdża pociąg, kilkaset osób wysiada, no to mamy chwilami takie wrażenie, że jest jakiś chaos, że coś to jest nieogarnięte, ale proszę mi wierzyć, że szybko, myślę, stajemy na, <laughs> nie myślę, ale wiem, stajemy na wysokości zadania i to jest rozładowywane. Oczywiście, no, tak jak powiedziałem, no musimy jakby no, mieć świadomość tego, że różne są zachowania tych osób, które przyjeżdżają i różne chęci też tych osób, które przyjeżdżają, tak jak powiedziałem, do pozostania albo wyjazdu w dalszą drogę.
A nie obawia się pan, panie prezydencie, takiej sytuacji, takich głosów, które już się podnoszą, że dlaczego oni mają za darmo transport, dlaczego mają mieć pięćset plus, my transportu nie mamy, nasze dzieci płacą. Czy pan już to wyczuwa i czy jest jakiś sposób na to, żeby sobie z tym poradzić, żeby ta fala sympatii no po prostu nie przerodziła się w coś zupełnie innego?
Tak, wyczuwam to doskonale, bo już nie ukrywam, że były telefony do nas, do, do miasta z pytaniem, kiedy będziemy tych uchodźców re, lokowali. Tak więc no, jest pewien kłopot z tym, z tą naszą dobrocią, o której mówiłem, dlatego ja cały czas powtarzam, aby nam tej dobroci i serca wystarczyło na długi okres czasu, nie tylko teraz, kiedy działałem pod taką presją i wrażeniem rzeczywiście tej sytuacji tragicznej, która jest na Ukrainie, czyli tych walk zbrojnych, wojskowych, gdzie morduje się cywilów, morduje się dzieci i wtedy to porusza nasze sumienia, ale po czasie, no niestety każdy chyba tak ma, że się zaczyna z tym inaczej obchodzić i już mniejsze, mniej, mniej już ma tutaj te, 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 do działania ta, ta, ta dobroć. Więc ja apeluję o to, abyśmy tą naszą dobroć zachowali na jak najdłużej, ale po to, żeby móc zaopiekować się tymi ludźmi, jeżeli już tej dobroci będzie trochę mniej, tak jak to już pani redaktor wcześniej powiedziała, potrzeba określonych systemowych działań, między innymi tych, o których wspomniałem nieco wcześniej.